Dzień dobry. Dzisiaj czujemy się trochę jak polscy kibice piłkarscy, którzy niby wiedzą, że jest jak jest, ale gdzieś tam jednak jest ta iskierka nadziei, że będzie pozytywnie, jeżeli chodzi o rezultat dzisiejszego meczu z Portugalczykami w Lidze Narodów. I tak samo my właśnie wiemy, że tutaj jest jak jest, ale jest jednak ta iskierka nadziei, że będzie tak w kontekście wczorajszego epizodu tygodniówki Ring of Honor. I z tym napływem nadziei wplątujemy się w wydarzenia z wczorajszego odcinka, a zaczynamy, Państwo szanowni, od dużej ilości chłopa w ringu. Tag teamowy pojedynek z udziałem czterech drużyn: The Undisputed Kingdom, czyli Matt Taven i Mike Bennett, w drugim narożniku ekipa Gates of Agony, czyli Kaun i Toa Liona, trzeci narożnik Grizzled Young Veterans, czyli James Drake i Zack Gibson, i w ostatnim narożniku reprezentanci Dark Order w postaci Alexa Reynoldsa i Johna Silvera. Jak tylu chłopa? No to wiadomo, chaos. Co chwilę zmieniał się skład walczących w ringu, multum ciosów i kopniaków. Były też oczywiście konkretniejsze akcje, jak choćby Headlock Driver od Tavena, czy Double Chokeslam od Gates of Agony dla Mike'a Bennetta. Jeszcze większy chaos był poza ringiem, gdzie też leciały kopniaki, ale finalnie, Państwo szanowni, John Silver złapany przez team Undisputed Kingdom, którzy dzięki Hail Mary odliczyli go do trzech. Tak więc panowie Taven i Bennett wygrywają, ale jak widać Gates of Agony mają swoje przemyślenia na ten temat. No, panowie tutaj uścisnęli sobie dłoń, dłoń po walce, ale hmm, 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 no właśnie. A teraz mistrzowie drużynowi w akcji. Dzisiaj będą w akcji zarówno oni, jak i panowie pretendenci w swojej akcji. Zatem Dustin Rhodes i Sammy Guevara w akcji, a ich przeciwnikami był team Shot Through the Heart, czyli Love Duck i T J Crawford. Pełna dominacja panów mistrzów. Zobaczyliśmy między innymi Corkscrew Drive poza ring Samiego na obu rywali, Shining Wizard od Dustina, Standing Moonsault od Samiego, a na sam koniec obaj panowie mistrzowie wymierzyli po G T H obu panu, panom jobberów. No i tak zakończyła się ta walka trwająca niecałe trzy minuty. Na tym się jednak nie skończyło. Niemalże od razu po walce zjawili się panowie Vincent i Dutch, atakując panów mistrzów. Zwieńczeniem ataku było to, że Dustin Rhodes dostał w głowę dzwonkiem, no takim dzwonkiem, jakie noszą krowy. Zakładam, że żadna krowa nie ucierpiała podczas planowania tego segmenciku.
Następna rzecz to zakulisowe promo z udziałem Learning Tree. Za dwa tygodnie na A E W Dynamite, no bo przecież nie w R O H, Tomohiro Ishii zawalczy z Chrisem Jericho o pas R O H World Champion. Tego nie będziemy mieć w ringu R O H, za to teraz mamy w ringu R O H Griffa Garrisona i Prestona Vance'a. A ich przeciwnicy to drużyna o nazwie Waves and Curls i w skład tego teamu wchodzą Jalen Brandon i Trevon Jordan. Panowie Griff i Preston pierwszy raz próbują sił jako team, więc ten pojedynek posłużył temu, żeby się pokazali. Preston pokazał, że przewyższa rywali siłowo i robił sobie z nimi co tylko chciał. Griff też dodał trochę od siebie, ale no tak naprawdę trudno mi tutaj wyróżnić coś szczególnego. No powiedziałbym, że to się tutaj ciągnęło i nic wybitnie atrakcyjnego nie zobaczyliśmy. Jeden ze statystów dostał na koniec Tornado Forearm od Griffa, Tornado Lariat od Vance'a, no i w ten sposób doszło do pinfallu, oczywiście z korzyścią dla panów Garrison i Vance. Garrison, zakładam, że szuka nowej ścieżki. No, jego dotychczasowy tag team partner, czyli Cole Karter, leczy kontuzję. Maria Kanellis Bennett jest zajęta reperowaniem swojego zdrowia, ale Griff Garrison dalej w mojej opinii jest niezbyt ciekawy w ringu. Preston Vance troszeczkę może lepszy, ale ogółem po tym pierwszym razie jakoś wybitnie nie było. Troszkę nudno. Aaron Solo kontra Katsuyori Shibata to kolejne starcie. Na papierze zdecydowanym faworytem jest Shibata i chyba Aaron Solo zdawał sobie z tego sprawę, dlatego zaatakował Japończyka od razu, gdy ten tylko wszedł do ringu. Dzięki temu Solo miał przewagę nad oponentem i między innymi nadział go na barierkę dla widzów, jak również i wykonał mu suplex na podłodze. Ale już chwilę później Shibata odpłacił się dokładnie w taki sam sposób, zarówno jeśli chodzi o, ba- o barierki, jak i o tego suplexa. A chwilę później już w ringu seria chopów i running dropkick w rogu. Solo tam jeszcze próbował, zobaczyliśmy Exploder suplex z jego strony, ale Katsuyori Shibata zaskoczył oponenta Octopus Holdem, z którego Aaron nie miał jak się uwolnić. Tak więc Shibata wygrywa przez submission po czterech minutach walki. Następni w ringu Josh Woods i Komander w starciu singlowym. Josh sięgnął po swoją najlepszą broń, czyli po technikę, dzięki czemu to on na początku rozdawał karty. Komander zdołał zaskoczyć rywala dzięki swej zwinności i popisać się dive'em poza ringiem, ale i tak potem to Josh więcej przeważał. A po drodze Mark Sterling dwukrotnie dokładał coś od siebie, oczywiście tak, żeby sędzia tego nie widział, i dwukrotnie przeganiał go towarzyszący Komanderowi Alex Abrahantes.
Komander po skontrowaniu próby szarży w rogu atakował klatkę piersiową oponenta. Zaraz potem zobaczyliśmy Springboard Crossbody, ale to było za mało na pinfall i dalej w Josh w odpowiedzi w locie kopniakiem skontrował akcję Springboard, potem akcja się przeniosła poza ring i tam właśnie Josh poprzez Hurricanranę zaliczył stalowy narożnik. Wtedy to Komander szykował się na dive'a, ale kiedy chciał się odbić od liny, Mark Sterling podciął mu równowagę. Mark musiał wejść do ringu, żeby uniknąć zemsty od Commandera, ale wszedł tam również Alex Abrahantes. No i szanowny pan Alex wymierzył mu speara, zatem ten niedobry pan menedżer został załatwiony. No to powracamy do panów wrestlerów. Komander popisał się Tornado D D T, Josh leży na macie, tak więc pan w masce przespacerował się na linię Shooting Star Press i mamy pinfall dla Commandera. W końcu walka tego wieczoru, że było trochę takiego wow. Nie no, fajnie się to oglądało, całkiem fajnie. Oczywiście jak na tygodniówkowe oczekiwania, ale co bym chciał powiedzieć, to że trochę mi jest szkoda tego Josha Woodsa. Moim zdaniem naprawdę solidnie prezentuje się on, a fakt jest taki, że przegrywa już czwartą walkę z rzędu. A teraz płeć żeńska. Abaddon kontra Viva Van. Viva Van wykazała się odwagą, bo zamiast uścisnąć rywalce dłoń, postanowiła ją spoliczkować. Abaddon tylko się zaśmiała, no i od razu swoim atakiem zdominowała rywalkę. Viva zdołała to trochę wyrównać, a nawet i doszło do tego, że ciągnęła Abaddon za włosy. Abaddon się to już no, nie spodobało, więc wymierzyła Swinging Slam, Codebreaker i jeszcze Cutter. Chwilę później zobaczyliśmy Black Dahlia i tak oto Abaddon wygrywa po trzech minutach zaledwie. Abaddon podnosi się po porażce z Afiną, ale myślę, że trochę bardziej mogli tutaj to wyrównać. Jak już wspominałem, zdarzało się dawać Vivie Van troszeczkę tam pola do popisu w ringu i tutaj też na to liczyłem. No a ostatecznie, no jakby to powiedzieć, statystowanie, które nie różni się, nie różniące się od innych jobberów na tej czy na innej, na, na innym odcinku tygodniówki. Nie żebym ja był jakimś wielkim fanem Vivy Van, po prostu takie squashowanie to już widzieliśmy wielokrotnie i jeszcze wielokrotnie pewnie będziemy obserwować, a kiedy zdarza się, że ta druga strona mm, też coś tam od siebie pokaże, no to przecież od razu lepiej się to ogląda i dałoby to lepszą ocenę. A tak, jest jak jest. Państwo szanowni, mm, Zapowiedziano nam, iż Athena ze swoimi sługuskami ma ważną sprawę do obgadania, więc przenosimy się na zaplecze, żeby teraz się przekonać, o co kaman. Temat spotkania, czy Billie Starkz jest gotowa przeprosić Athenę za swe postępowanie i zachowanie w ostatnich tygodniach. Ale zanim Billie zdążyła przejść do konkretów, Athena skrytykowała ubiór Billie Starkz i uznała, że nie warto teraz tracić na nią czasu. Athena chciała obgadać z Lexi kwestię jej ekspansji na cały świat, ale wtedy do sceny dołączyła Leila Grey, która mówiła o tym, iż Top Flight są najlepsi. Rozbawiło to Athenę i Lexi Nair, a skoro Athena była w dobrym humorze, uznała, że za tydzień z Leilą Grey spotka się w ringu w Proving Ground meczu. Tak, drodzy Państwo, wystarczyło, że Leila Grey powiedziała, że Top Flight są najlepszym teamem i już zarobiła szansę na title shota dla siebie. Hashtag Tony Khan. Tony Khan Booking, o tak dokładniej. Nie wiem, jak inaczej to określić. Co jeszcze można powiedzieć? Równie ciekawa informacja, a w ramach powrotu do przyszłości, bo przecież powrót do przyszłości być musi, pokazano pojedynek Proving Ground meczu Athena kontra Hyan z marca zeszłego roku, a wtedy ten pojedynek potrwał niecałe pięć minut. No i cóż, Tony Khan uznał, że warto jest dorzucić to do epizodu tej tygodniówki. Ale dobra, powróćmy do teraźniejszości, powracamy do tego obrazka. Tym razem panowie pretendenci w akcji, czyli The Righteous, czyli Vincent i Dutch. Ich przeciwnikami byli szanowni panowie Sammy Diaz i Matt Raymond. Prawie trzy minuty kompletnej dominacji ze strony The Righteous. Vincent i Dutch robili co tylko chcieli, najpierw z jednym, potem z drugim, no i spokojnie sobie wygrali. A już po walce Vincent złapał za mikrofon i powiedział, że szturmują sobie drogę do pasów R O H World Tag Team Champions, a właściwie to już dawno powinni być posiadaczami tych tytułów. Vince zwrócił się też do panów mistrzów, że uraz na ciele można wyleczyć, ale urazu w sercu wyleczyć się nie da. Dutch też miał tutaj coś do powiedzenia, mianowicie wskazał na ten dzwon krowi, mówiąc, że wie, ile dla Dustina Rhodesa znaczy taki symbol. No bo wiecie, Teksas, skąd szanowny pan Rhodes pochodzi.
Dutch dodał, że czternaście lat temu spędził sporo czasu z ojcem Dustina, który widział w nim, czyli w Dutchu, sporo potencjału. Wziął go pod swoje skrzydła, ponieważ widział w nim to, czego nie widział we własnym synu. Dlatego to jemu przypadł ten dzwon, bo to jego traktował niczym własnego syna. Na koniec jeszcze Dutch powiedział, że Dustin jest słabym ogniwem w ich rodzinie. Piękne promo. Podobało mi się, naprawdę podobało mi się. Można robić coś więcej niż tylko zaliczać squasze. Pięknie. Oto walka wieczoru, Państwo szanowni. Street Fight Match o pas R O H Women's Television Championship. Red Velvet kontra Diamante. Przypomnę, że panie spotkały się na początku października, no i wtedy Diamante nie kontrolowała siebie, przez co przegrała przez dyskwalifikację. Ale teraz mamy Street Fight. Jeszcze przed ringiem panie rzuciły się do ostrego ataku, ale w przypadku korzystania z przedmiotów zdecydowanie lepiej radziła sobie Diamante. Najpierw zaatakowała kijem kendo, a potem Red Velvet w pozycji Tree of Woe zawieszona w połowie wewnątrz kubła na śmieci, no i dostała dropkick. Diamante rządziła, Diamante skorzystała z łańcucha, owijając go wokół szyi rywalki, ale pani mistrzyni dzięki Stunnerowi się uwolniła i dodatkowo jeszcze Diamante otrzymała bulldog na krzesło oraz zaliczyła kosz na śmieci ustawiony w rogu. Publika liczyła na stół, ale Red Velvet na razie wzięła drabinę. Pani mistrzyni skutecznie nadziała rywalkę hip tossem na drabinę, ale kiedy, kiedy próbowała leg drop, to wtedy sama się nadziała na wspomnianą drabinę. Więc piłka teraz po stronie Diamante, która zdecydowała się na splash na drabinę i to jej się udało. To jednak było za mało na pinfall, tak więc ku uciesze widzów Diamante sięga po stół, stoliczek rozstawiony w ringu, ale Red Velvet dopadła ją z krzesłem i to jeszcze kiedy Diamante próbowała schować się pod drabiną. Następnie Diamante ustawiona na stole, ale zdążyła ona wstać i dopaść Red Velvet w narożniku. Tym samym to Diamante wykonuje superplex prosto na stół i stoliczek oczywiście zrobił trach. Co prawda minęło kilkanaście sekund, ale Diamante jednak nie zdołała uzyskać z tego pinfallu. Diamante chciała użyć teraz jako broni pasa mistrzowskiego, ale nie dość, że jej się to nie udało, to jeszcze Red Velvet na wspomniany pas mistrzowski wymierzyła Diamante swoją firmową akcję, czyli Mama's Kitchen. Raz, dwa, trzy, Państwo szanowni, Red Velvet zachowuje pas.
Oj, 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 oj. Moim zdaniem inny powinien być rezultat walki wieczoru. Drugi raz się spotkały w ringu, tym razem w pojedynku z użyciem broni. Mnie się wydaje, że nie byłoby to jakieś złe, gdyby to Diamante przejęła pas. No i przypomnę jeszcze też, że w lipcu na pay-per-view Diamante przegrała z Leilą Hirsch w Texas Deathmatchu. No więc byłoby tak, że tutaj Diamante wygrywa pas i przychodzi sobie Leyla Hirsch, przypominając yy, historię między nimi i cyk, masz pan gotowy pojedynek na Final Battle, szanowny panie Tony Khan. A tak to jest jak jest. Um, dość randomowo, kiedy myślę sobie o tym odcinku. Sporo dzisiaj pojedynków, które po prostu e, się odbyły. Main event ok, e, promo The Righteous, tak? E, no Josh Woods z Commanderem zrobili spoko starcie, a reszta hmm, była. E, no i jeszcze jedno. E, ogłaszanie spotkania grupy Atheny, żeby było z tego promo na dwie minuty, z którego dowiedzieliśmy się, że w jak prosty sposób można zyskać Proving Ground Match, tak jak to się stało w przypadku Leili Grey. Ech, bodajże tydzień temu mówiłem, że zbyt ślamazarnie ciągną to story Atheny z Billie Starkz. No cóż, państwo szanowni, tak jak dzisiaj fani piłkarscy mają nadzieję na pozytywną niespodziankę w meczu Polaków z Portugalczykami, tak ja mam nadzieję na lepsze wrażenia za tydzień. Ale przyjemnego weekendu oczywiście. Oglądajcie Ring of Honor.